Dobra, druga część, druga część.
Witam, witam z powrotem. Gdzieś są ludzie. O.
Tu typ. Pyk. Pyk.
Leży jeden. Tylko jeszcze gdzieś drugi jest.
Tam pewnie z tyłu.
Jest drugi. Tu? Aha, no tak. Tam. Nie, to jest dół. Tu gdzieś.
Dobra.
No, widzę, widzę. Jeszcze 40.
Dobra, dostał. O! O! O kurde.
Dobra, biorę tą Nie, to jest lepsza. I to bierze na hity. A tamta nie.
Dobra, ej, ale dobrze, dobrze. Mamy 251 do tej naszej pięknej, mojej ulubionej. Ale ta moja ulubiona jest dobra.
Mhm. Też lubię, też lubię, też lubię.
Szybka, ma celownik i po prostu ona tak fajnie zadaje.
Tylko czasami źle też wyjdzie, nie? Dobra, dostał troszkę.
Nasze autko.
Fajnie lampy tu włącza. U mnie tak chodzi, włącza, ale nie widać tego, a u ciebie to wszystko widać, nie? Te lampy. Fajnie, fajnie.
No, kurde.
A patyka nie... Proszę. Patyka. To nie działa.
Ej, wchodzimy do kibla? Dobra, to ja.
Nie.
A patyka nie...
Tam można się ukryć. O, no, mało paliwa. No to dupa. Dobra, leży. Zaraz tu pewnie będzie leżeć. Pyk. Dobra, leży.
Jest tak. No jest ta broń, a ja sobie zabiorę z tym. A nie, zabrał mi, no zarąbiście.
Tam typie.
To to.
Dobra, jest.
Jeszcze. Leży już.
Pyk. Pyk.
Jest jeszcze jeden jest.
Jest jeszcze jeden, no, no, no. Zanim zabierzesz lód, popatrz do jaskini. O tu. O kurde.
Kurde, wszystko mam przełodowane.
No nie, nie, proszę.
Pajek na hita go zabiera.
O!
On nie spodziewał się, nie?
No. 30 typów zostało.
No, ja mam 8 fragów. On ma jeden tylko.
No jeden frag. <laughs> Dobra, ale lecimy po wina. Lecimy po wina. Chyba że nam ktoś przeszkodzi.
Ty! Przecież on mi wyrzucił coś. Nie chcę apteczki, co ty pierdol. Dobra, jest skrzynia.
Wiesz, musisz się trochę uleczyć. Ale to później.
A po co mi to uleczenie? Ja i tak nie ginę. Tu gdzieś, nie? Tu. Czy ile tu masz, chłopie? O.
Happy Meal! No ten karabinek też jest dobry. O, tam jest. Pa, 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 pa. O, staliśmy czymś.
A bo ja mam te dary. A nie, nie mam tej dary. Zapomniałem, że te dary były w tamtym gierce. Czekaj, która jest? Aha, 43. Nie, bo ja za niedługo jadę.
No.
Dobra, zrobię to. Oj, trochę.
Oj.
No, dobra, to.
Ustawiliśmy. Dobra.
Dalej szybko wino.
I...
Dobra, kurwa.
O, to są gdzieś pewnie typy. No. Tam są typy. A gdzieś są te typy. No jest. Jakiś typ.
Nie widzę, gdzie tu jest.
Dobra. Pyk. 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 Dobra. Jeszcze jeden. Jest typ. Dobra. Lecicie, Paulina! Dobra.
To jest boss, nie?
A co on tam? Dobra, nie spieprzę, typie. Dobra, nie, lecimy po wina.
Ile jest? 17 8. Ja się ukrywam, nie? Żeby, wiesz, nie dostać. Gdzie jest ten skin?
Ja pierdzielę.
Gdzie jest ten skin, ten taki, ten... Może nie skin, tylko ten gość. To jest był, nie? Okej. Okay. No i ja ich nie biję i mnie nie zważę, nie? Widzisz, jak pięknie?
Dobra. Ty masz 11 fragów, on ma 1.
On ma 12. No, czyli, no. I mamy 12 równo. Chodzi dobrze, dobrze, nie? A jestem dobry, nie?
Dobra.
Nie, ta broń jest zajebista. Naprawdę. Ale nie wiem, u ciebie tak dobrze gram tą bronią, a u mnie tak nie wiem, jakoś jak gram to ciężko, ale no wiesz, może jest git, może jak będę jutro grać to
Ty. Ja mam taką fajną, kurczę, teksturę realistyczną. Dobra, tu jest jakaś skrzynia.
tak w krzaku jak wejdziesz to nie mam co kurwa, ja nie mogę tego rozbić. A nie mogę. No to broń co. No bo jak wejdę sobie do krzaków, no nie, no nie wejdę teraz.
Okej. 525 mamy, kurczę, tych amunicji, ale najlepsza jest ta pompa.
Mhm.
Ta pompa jest zarąbista.
No to jest, kurczę, najlepszy zestaw.
No jeszcze to, na uciekanie to jeszcze. Nie wiem, tam nie wchodzę, bo to jest chyba na bossie, nie?
No. A tam jest medalion?
Tak. Ale no bije się.
A ktoś tam się bije?
Znaczy jakby wejść w nich, zabić i szybko bossa.
To leć.
Ale no.
No to leć raz, spróbujmy.
Dobrze, że gram w pary, bo solo już bym mogłem przegrać, nie?
No, no dawaj.
No dobra, no lecę tylko.
Puszkiem się wybijesz?
Mhm. Dobra, tu wyląduję. Cicho.
Gdzie jest boss?
Nie, to są boty. Dobra, lecę tam.
Tutaj?
No.
A gdzie jest ten boss?
No nie wiem, no gdzieś. Aha, nie ma medalionu już. Czyli go nie ma.
Czy ktoś go zarąbał?
Ktoś go walnął, no. A ja gram dwóch? Gramy dwóch. Gdzie jest? Tu jest. No to.
Wow.
No to kurde, wiedziałem, że tam jest.
Medalion?
Nie, wiedziałem, że są tam ludzie. No lecą. No kurde, i mnie nie uleczy. Ja pierdolę, to zginęliśmy. No nie bij, no, zabij go. O, wiedziałem, kurde.
Kurczę! O, widzowie.
Mówiłem ci, że nie wleci. O.
Do widzenia.